Szczęść Boże, pozdrawiam Was serdecznie z góry Żar. Jak widzicie, dzisiaj pogoda nam pięknie dopisała i dzisiaj przychodzę do Was z bajką o dywanie. Posłuchaj. Przy krosnach życia człowieka niestrudzenie pracowała śmierć. Stanowczo i regularnie snuła wątek tkaniny życia. Nitka za nitką, chwila za chwilą. Szare nitki jedna przy drugiej, wszystkie takie same. Człowiek co jakiś czas wplątał w tę tkaninę barwne nitki swoich przeżyć. Nitkę czerwoną niczym krew, czerwień miłości i pożądania. Czerwoną jak ogień, który płonie gwałtownością uczuć i rozgrzewa. <laughs> Nitkę niebieską, głębin morskich i żywej wody, nieba i morza, niebieskich przestworzy i życia wewnętrznego, lodu i zimna. Nitkę żółtą, radości i dobrego humoru, żółtą jak kolor światła, które oślepia oraz bezludnej i spalonej pustyni. Żółtą niczym światło na końcu tunelu, żółtą dającą odwagę i energię. Nitkę zieloną przyrody, ciszy i pokoju. Zieleń to także przebywanie razem, to kolor przyjaźni i sympatii, zdrowia oraz trawy porosta- porastającej góry, zieleń nadziei. Nitkę pomarańczową czułości rodzącego się dnia i jego schyłku. Nitkę czarną lęku i nocy. Czerń przeszkadza w rozmowie. Jednocześnie zawiera wszystkie barwy, jak gdyby wszystkie wymieszane ze sobą możliwości. Nitkę białą śniegu, wspólnoty, wszelkiego dobra, które jest w nas, harmonii i zmartwychwstania. Za pomocą tych nitek człowiek tworzył na tkaninie wzór, który codziennie wzbogacał się o nowe, barwne motywy, powoli pokrywając szary wątek śmierci. Kiedy wzór został ukończony, Stwórca uśmiechnął się i powiedział: wszystko się wypełniło. I życie, zawiązując ostatnie supełki, przekazało wspaniały dywan w czułe ręce Stwórcy. I ten dywan to jesteśmy tak naprawdę te wszystkie nasze wspomnienia, wszystkie niesamowite wrażenia, które mamy i doświadczamy w życiu, to jest nasze życie. To jest taki dywan, który tkamy nitka po nitce. Nikt nam nie obiecał, że będziemy zawsze uśmiechnięci, nikt nam nie obiecał, że zawsze będzie źle. Wszystko jest potrzebne w życiu. I czarne, i białe, i różowe, i pomarańczowe, i zielone, i czerwone. Wszystko jest potrzebne. I to życie tka nam taki dywan, który na końcu oddamy Panu Bogu i sprawmy, aby On się uśmiechnął i powiedział: wykonało się, jestem zadowolony z tego wzoru. Pozdrawiam Was serdecznie z góry Żar, niech Pan Bóg Was obficie błogosławi. Mam nadzieję, że nic Was nie rozpraszało, tak jak mnie próbowano, i jeszcze pokażę Wam ostatni taki widok na te piękne okolice. Z Panem Bogiem. Pa! Cześć, szczęść Boże, witamy Was serdecznie z Piotrkiem. Pozdrawiamy Was tutaj z, ja nie wiem, ile, Piotrek, mamy metrów nad ziemią?
Nad ziemią? Patrząc tam w dół, do jeziora ze sto dwadzieścia.
Ze sto dwadzieścia metrów skoczyliśmy z Góry żar, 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 lecimy, lecimy.
E, tam będzie
O, właśnie Piotrek mnie tutaj poprawia. No i właśnie się okazało, że Piotrek również e, służył Panu Bogu, również jest wierzący, więc zobaczcie, jak Pan Bóg pięknie łączy. E, ja Was serdecznie pozdrawiam, bo powiem szczerze, że bałam się tego lotu. Dostałam go na urodziny rok temu. Jutro wygasa, e, <laughs> wygasa możliwość e, tego voucheru, ale serdecznie Was pozdrawiamy. Bóg jest dobry i serdecznie Was zapraszam tutaj. E, Piotrka już poznaliście, więc jeśli chcecie, to do szkoły Albatros zapraszamy, a ja Wam pokażę teraz piękne widoczki. Co i wrzucimy, nie widzicie. Już mam dużo obserwujących.